Dobrowolne poddanie się karze i warunkowe umorzenie postępowania. Czy warto? Tematem piątego i ostatniego odcinka z zakresu prawa karnego będą kwestie dotyczące dobrowolnego poddania się karze oraz instytucji warunkowego umorzenia postępowania. Zatem na jakim etapie sprawy można się dobrowolnie poddać karze? Kiedy warto, a kiedy nie warto skorzystać z tej możliwości? Czy zawsze proponowane przez organy ścigania rozwiązanie w postaci poddania się karze będzie korzystne? Na czym właściwie polega, z czym się wiąże i kiedy można wnioskować o zastosowanie instytucji warunkowego umorzenia postępowania? Na te pytania postaram się odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Kwestie dobrowolnego poddania się karze i poczynienie w tym zakresie ustaleń z organami ścigania na etapie postępowania przygotowawczego, czyli jeszcze przed skierowaniem sprawy do sądu, reguluje artykuł trzysta trzydziesty piąty Kodeksu Postępowania Karnego, zgodnie z którym jeżeli oskarżony przyznaje się do winy, a w świetle jego wyjaśnień okoliczności popełnienia przestępstwa i wina nie budzą wątpliwości, a postawa oskarżonego wskazuje, że cele postępowania zostaną osiągnięte, można zaniechać przeprowadzania dalszych czynności. W tej sytuacji prokurator zamiast z aktem oskarżenia występuje do sądu z wnioskiem o wydanie na posiedzeniu wyroku skazującego i orzeczenie uzgodnionych z oskarżonym kar lub innych środków przewidzianych za zarzucany mu występek, uwzględniających również prawnie chronione interesy pokrzywdzonego. Mając na względzie powyższy przepis, trzeba zwrócić uwagę, że warunkiem koniecznym do skorzystania z możliwości dobrowolnego poddania się karze, której wymiar zostanie ustalony z prokuratorem, jest przyznanie się do popełnienia czynu zarzucanego przez organy ścigania oraz pozytywna ocena zachowania sprawcy. To znaczy przekonanie prokuratora, a następnie sądu, że mimo iż nie zostanie przeprowadzony w całości proces sądowy, zrozumie on naganność swojego postępowania i nie będzie wchodził w kolejne konflikty z prawem. W tym przypadku sąd nie wyznacza rozprawy, a posiedzenie, na które wzywa oskarżyciela publicznego, czyli prokuratora, i oskarżonego, i ewentualnie pokrzywdzonego. Natomiast odstępuje od wezwania świadków, biegłych sądowych oraz przeprowadzenia innych dowodów. Kolejnym momentem, kiedy można dobrowolnie poddać się karze i w konsekwencji uniknąć długiego i stresującego procesu, jest chwila, kiedy sprawa trafi już do sądu, ale oskarżony nie złożył jeszcze wyjaśnień, które zgodnie z zasadami procesu karnego są pierwszą czynnością przeprowadzaną w toku postępowania przed sądem.
Zgodnie z artykułem trzysta osiemdziesiątym siódmym Kodeksu Postępowania Karnego do chwili zakończenia pierwszego przesłuchania wszystkich oskarżonych na rozprawie głównej, oskarżony, któremu zarzucano przestępstwo zagrożone karą nieprzekraczającą piętnastu lat pozbawienia wolności, może złożyć wniosek o wydanie wyroku skazującego i wymierzenie mu określonej kary lub środka karnego. Orzeczenie przepadku lub środka kompensacyjnego bez przeprowadzania postępowania dowodowego. Co istotne, w tym przypadku oskarżony nie musi formalnie przyznać się do winy, a jedynie domagać się wydania określonego orzeczenia bez przeprowadzania dalszych czynności dowodowych. Trzeba również zwrócić uwagę, że określona tu została ostateczna granica czasowa, kiedy można skorzystać z tej instytucji, to znaczy do czasu zakończenia przesłuchania wszystkich oskarżonych w sprawie. W tym przypadku jednak niewykluczone, że sąd, nie mając wiedzy na temat chęci poddania się karze przez oskarżonego, wezwie na termin rozprawy pokrzywdzonych, świadków czy inne osoby, których obecność uzna za konieczną. A w przypadku dobrowolnego poddania się karze przez oskarżonego, osoby te zostaną zwolnione z obowiązku obecności, natomiast stracą czas oraz poniosą koszty swojego stawiennictwa. Trzeba zaznaczyć, że zarówno funkcjonariusze policji, jak i prokuratura chętnie proponują podejrzanym skorzystanie z możliwości dobrowolnego poddania się karze, ponieważ pozwala to szybko i z ich perspektywy skutecznie zakończyć daną sprawę. Czy jednak zawsze warto korzystać z takiej propozycji? Przedstawię stan faktyczny sprawy rozpoznawanej przez jeden z sądów rejonowych w województwie mazowieckim, w której pewnemu mężczyźnie postawiono zarzut oszustwa oraz posłużenia się w tym celu podrobionym dokumentem. Zarzut ten opierał się na ustaleniach organów ścigania, z których wynikało, że nasz bohater zorganizował sobie fałszywe potwierdzenie jego zatrudnienia w jednej z firm produkujących sprzęt sportowy, a następnie udał się do banku i posługując się podrobionym dokumentem uzyskał kredyt gotówkowy. Zdaniem śledczych takie zachowanie naszego delikwenta wypełniało znamiona przestępstwa oszustwa, ponieważ działając w celu uzyskania korzyści majątkowej poprzez wprowadzenie innej osoby w błąd, doprowadził ją do niekorzystnego rozporządzenia mieniem. W tym konkretnym przypadku za działanie w celu uzyskania korzyści majątkowej poczytana została chęć uzyskania kredytu. Przez wprowadzenie w błąd rozumiane było posłużenie się podrobionym dokumentem. Natomiast doprowadzenie innej osoby do niekorzystnego rozporządzenia mieniem miało nastąpić przez udzielenie rzeczonego kredytu i wypłatę gotówki podejrzanemu. Podejrzanemu została zaproponowana możliwość dobrowolnego poddania się karze, z której początkowo był skłonny skorzystać i poczynił z prokuratorem ustalenia dotyczące wymiaru kary, która miała wynosić jeden rok pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem jej wykonania na okres trzech lat.
Dopiero na etapie postępowania sądowego nasz bohater zmienił swoje stanowisko i zakwestionował dopuszczenie się przestępstwa oszustwa. Podniósł, że pomimo niewłaściwego zachowania nie oszukał banku, ponieważ od momentu udzielenia mu kredytu regularnie wywiązuje się z obowiązku zapłaty kolejnych rat, przedstawiając na tę okoliczność stosowne potwierdzenia przelewów. Finalnie sąd uniewinnił oskarżonego od zarzutu oszustwa, natomiast uznał go za winnego posłużenia się podrobionym dokumentem i wymierzył stosunkowo niewysoką karę grzywny. Mając na uwadze powyższy przykład, należy wyraźnie stwierdzić, że w tym przypadku skorzystanie z możliwości dobrowolnego poddania się karze było w oczywisty sposób niekorzystne. Z drugiej strony, przypominając przykład z odcinka numer trzy dotyczący drobnych złodziejaszków dopuszczających się kradzieży z włamaniem paliwa z placu budowy, trzeba podkreślić, że mając na względzie ilość popełnionych przez nich czynów, prokurator miał zamiar wnioskować o karę wynoszącą półtora roku pozbawienia wolności, której wykonania, jak wiemy, nie można by warunkowo zawiesić. Natomiast na skutek wyrażenia przez tych młodych ludzi skruchy i chęci dobrowolnego poddania się karze, udało się im wynegocjować z prokuratorem minimalny wymiar kary przewidywany za zarzucane im przestępstwa, czyli jeden rok pozbawienia wolności, której wykonanie następnie zostało warunkowo zawieszone na okres dwóch lat. W tym przypadku z kolei należy stwierdzić, że skorzystanie z możliwości poddania się karze było dla nich korzystne. Podsumowując wątek dotyczący dobrowolnego poddania się karze, trzeba po raz kolejny stwierdzić, że nie ma jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, czy warto, czy nie warto dobrowolnie poddawać się karze, a zatem znów na miejscu będzie tu ulubiona odpowiedź prawników, czyli to zależy. Każda sprawa jest bowiem inna i należy indywidualnie podchodzić do czynności i decyzji podejmowanych w jej toku. Drugą z instytucji przewidzianych w procedurze karnej, którą omówimy w dzisiejszym odcinku, jest warunkowe umorzenie postępowania. Zgodnie z artykułem sześćdziesiątym szóstym Kodeksu Karnego sąd może warunkowo umorzyć postępowanie karne, jeżeli wina i społeczna szkodliwość czynu nie są znaczne, okoliczności jej popełnienia nie budzą wątpliwości, a postawa sprawcy niekaranego za przestępstwo umyślne, jego właściwości i warunki osobiste oraz dotychczasowy sposób życia uzasadniają przypuszczenie, że pomimo umorzenia postępowania będzie przestrzegał porządku prawnego, w szczególności nie popełni przestępstwa.
Warunkowego umorzenia nie stosuje się do sprawcy przestępstwa zagrożonego karą przekraczającą pięć lat pozbawienia wolności. Analizując ten przepis, trzeba zwrócić uwagę, że warunkowe umorzenie postępowania może dotyczyć stosunkowo niezbyt ciężkich przestępstw, ponieważ ich społeczna szkodliwość nie może być znaczna, a kara za ich popełnienie nie może przekraczać pięciu lat pozbawienia wolności. Ale o co tak właściwie chodzi z warunkowym umorzeniem postępowania i co można na tym zyskać? Instytucja ta polega na tym, że biorąc pod uwagę wszystkie okoliczności sprawy, sąd stwierdza, że oskarżony popełnił dany czyn zabroniony. Natomiast niejako należy dać mu szansę na rehabilitację i nieuzasadnionym byłoby karać go nawet najniższą z przewidzianych przez konkretny przepis sankcją. W takiej sytuacji sąd wydaje wyrok, w którym dla oskarżonego wyznacza okres próby, który obecnie wynosi od roku do dwóch lat. Skutkiem czego sprawca nie widnieje w rejestrze karnym jako osoba karana i jeżeli przez ten czas nie wejdzie w konflikt z prawem, to wymiar sprawiedliwości o nim zapomni. Z kolei w przypadku niedostosowania się do porządku prawnego w okresie próby i popełnienia innego przestępstwa, wiązać się to będzie z osobnym postępowaniem dotyczącym nowego przestępstwa, jaki może wiązać się z podjęciem warunkowo umorzonego postępowania i ponowne prowadzenie tamtej sprawy. Tak jak wskazano wyżej, jest to możliwość, z której można skorzystać w przypadku popełnienia stosunkowo nieciężkich przestępstw i ze statystyk wynika, że obecnie najczęściej stosowana jest w przypadku posiadania niewielkiej ilości środków odurzających, drobnych kradzieży czy prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości, przy czym oczywiście w przypadku niewielkiego stężenia alkoholu we krwi oraz braku spowodowania jakiejkolwiek kolizji, czy tym bardziej wypadku. Oczywiście w żadnym stopniu nie można popierać takich zachowań, natomiast warto mieć świadomość, że i takie instytucje funkcjonują w procedurze karnej. Dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku.